Jak pan wspomina tamten okres swojej kariery, kiedy z Legią grał pan w półfinale Pucharu Zdobywców Pucharów?
No na pewno są to rzeczy, które się pamięta, które z głowy nie wyparowują zbyt szybko. Raczej się to pamięta latami. Do śmierci będę pamiętał to, co zrobiliśmy, nie grając najlepiej w lidze, ale w pucharze zdobywców pucharu, bo taki właśnie wtedy był w latach 90. No, wspaniała sprawa, ograliśmy późniejszych mistrzów Włoch, graliśmy jak równy z równym z Manchesterem United. To są rzeczy, których się nie zapomina. To wspaniały okres mojej kariery, gdzie miałem swoje 5 minut.
Gdyby pan porównał tamtą Legię z obecną, jakie podobieństwa da się zaobserwować? Czy w ogóle można zauważyć jakiś punkt wspólny?
No, zdecydowanie nie. To była zupełnie inna piłka. W latach 90. grali sami Polacy. To na pewno. A w tej chwili jest dużo obcokrajowców, którzy ciągną zdecydowanie ten wózek. To zupełnie inna Legia, to zupełnie inna piłka, to nie da się porównać tego. Wydaje się, że w dzisiejszych czasach jest troszeczkę mniej piłkarzy, aniżeli było w latach 90. czy 80.
A jak pan wspomina inny etap swojej kariery, mam tutaj na myśli Udinese. Grał pan wtedy w drużynie między innymi z Sensinim, z Balbo.
No to rzeczywiście to zawodnicy chyba najwyższej klasy, z najwyższej półki, z którymi miałem przyjemność grać. Jeżeli chodzi o Abela Balbo, to jeden z najwybitniejszych chyba zawodników, który na meczu ligowym miał jedną sytuację, strzelał dwie bramki. To był człowiek, na którego graliśmy. To był człowiek od zdobywania bramek, to był człowiek, któremu Udinese dużo zawdzięcza, bo swoją postawą nie tylko na boisku, ale i poza nim był zawodnikiem, który ciągnął ten wózek w tym kierunku, gdzie wymagali i to prezesi i działacze klubu.
W Udinese spotkał pan dwóch Polaków, Marka Kuźmińskiego, Dariusza Adamczuka. Jak wspomina pan ich grę w tamtym okresie?
No, z Markiem miałem przyjemność, to znakomity piłkarz. Razem graliśmy w Udinese, chociaż przepis, który ówcześnie wtedy panował, to niestety nie umożliwiał nam gry, bo klub mógł wystawić tylko trzech obcokrajowców. Wtedy nas było czterech, dwóch Argentyńczyków i nas dwóch Polaków i nie zawsze mogliśmy grać razem, ale gdy zdarzały się takie przypadki, to nigdy te meczy nie przegrywaliśmy. A z Markiem do dzisiaj utrzymuję kontakty, rozmawiamy ze sobą, łączy nas przyjaźń. Także ten pobyt we Włoszech również Bardzo mile wspominam.
Z jednym z Polaków z Udine, Dariuszem Adamczukiem, grał pan również w lidze szkockiej. Lidze trudnej zarówno jeżeli chodzi o styl gry, jak i same treningi.
No to Szkocja to zupełnie inny kraj pod względem piłkarskim. To na pewno Włosi byli to ministrowie, jeżeli chodzi o piłkę. Tam piłkarz to naprawdę minister, a tutaj no, podejście i mentalne, i do meczu, i do treningu to niewątpliwie ogromna przepaść. Widać to różnicę na pewno, jeżeli chodzi o kluby, o reprezentację i no, dużo, dużo czasu, treningu poświęcało się tam na bieganie, na grę bez piłki. Zresztą to zawsze cechowało wyspiarzy, że potrafią wolą walki, ambicją, determinacją pokonać tych najlepszych. Zdarza się to od czasu do czasu, bo taka jest piłka. Piłka jest grą niewymierną, jak wiemy, i zdarzają się niespodzianki. Szkoci też potrafią grać Włochów, Francuzów w eliminacjach do Mistrzostw Świata, ale tylko są to spotkania pojedyncze. Natomiast żeby cokolwiek osiągnąć, czy w Mistrzostwach Europy, czy w Mistrzostwach Świata, na turniejach jest już zdecydowanie gorzej.
Wspominał pan o takiej małej scysji z kibicami. Czy mógł pan opisać tą sytuację?
No tak, no, zdarzały się sytuacje i do dzisiaj się zdarzają. Chociaż no, dzisiaj to już mam tu na myśli tutaj Artura Boruca, no to zupełnie inne porównanie. Mnie akurat też się zdarzyła taka sytuacja, kompletnie o tym nie wiedziałem. Wybijałem rzut rożny, prowadziliśmy 2-1 z Hibernianem i pokazałem środkowy palec kibicom drużyny przeciwnej. No, po meczu bardzo się cieszyliśmy, aż pod prysznicem, wychodzę spod prysznica, a tutaj policjant z menadżerem i bardzo nieprzyjemna sytuacja wynikła. Miał świadków na to, że pokazałem środkowy palec, jest to karalne i miałem bardzo dużo nieprzyjemności. To życie mnie już po prostu nauczyło i więcej tak nie zrobiłem. <laughs>
Później wrócił pan do Polski, ale już w 97 roku, tak można powiedzieć, zniknął pan z pola widzenia przeciętnego kibica, bo grał pan w Aluminium Konin, czyli już nie w Ekstraklasie. Dlaczego piłkarz z tyloma występami w reprezentacji tak bardzo szybko usunął się w cień?
Trafiłem po przyjeździe do ŁKS-u, do pierwszej ligi, także jeszcze grałem 2 lata w Łodzi, w ŁKS-ie. No a później miałem poważną kontuzję, leczyłem ścięgno Achillesa, zmienił się trener, przyszedł pan Ptak do ŁKS-u, zaciąg brazylijski, stawianie na młodzież, zdolnych, młodych piłkarzy, w cudzysłowie.
Moje miejsce zajęli ci ludzie, którzy mieli grać na wysokim poziomie. Gdzie są dzisiaj, nie wiem, trudno powiedzieć. A ja wybrałem aluminium, usunąłem się w cień, zrobiłem miejsce młodym.
Jak jest z reprezentacją, bo w czasach, kiedy pan grał, pana kolegami z drużyny byli m.in. Roman Kosecki, a Jacek Ziober. To była naprawdę bardzo, bardzo silna drużyna, a mimo to nie osiągnęła takich sukcesów pod wodzą Andrzeja Strejlaua. Co było tego powodem?
No na pewno, to zawodnicy, którzy mieli nietuzinkowe umiejętności, którzy potrafili w swoich klubach wygrać w pojedynkę spotkania. To byli zawodnicy, którzy mieli naprawdę bardzo wysokie umiejętności. Zdarzało się tak, nie mieliśmy tyle szczęścia. Ja tak uważam, w losowaniach 3 Mistrzostwa Europy, 3 Mistrzostwa Świata, zawsze Anglia, Wembley, Anglia, Wembley, Holandia, Norwegia, która miała znakomity zespół w tym okresie czasu. Dochodziła do tego Turcja, Irlandia, Eire pod wodzą Bobby'ego Charltona. Także no to naprawdę zespoły były z najwyższej półki. Był taki moment, że przed ostatnim spotkaniem w Poznaniu byliśmy w finałach Mistrzostw Europy. Grając z Anglią prowadziliśmy 1-0, bramkę zdobył Szewczyk. I w przerwie czuliśmy się finalistami Mistrzostw Europy. No niestety, prześladowca Gary Lineker wyrównał i nadzieję i niestety trzeba było odłożyć do następnych eliminacji. Ale mówię, to była największa szansa wtedy. Gdybyśmy się zakwalifikowali, może byśmy odegrali jakąś rolę w finałach Mistrzostw Europy. A co do Mistrzostw Świata, naprawdę w eliminacjach zawsze ta Holandia, zawsze ta Anglia. Grało się po prostu ciężko i trudno. A dołożyłbym jeszcze, że i czasy były troszeczkę inne, gdzie przypomnę tylko przed jednym spotkaniem, eliminacją do Mistrzostw Świata, nie mieliśmy sprzętu sportowego, koszulek, spodenek, getr. Wszystko było sprowadzone na ostatnią chwilę.
Jak wygląda w tej chwili pana sytuacja, gdzie pan teraz pracuje? Jakie są pana plany na najbliższą przyszłość?
Ja pracuję z młodzieżą, mam w Piasecznie w tej chwili. Pomagam też od czasu do czasu, jeżeli jest taka możliwość, klubom z Mazowsza zatrudniają mnie jako trenera, ale generalnie poświęciłem się młodzieży i niech już tak zostanie.